Przejdźmy sobie teraz do tworzenia pytań. Na tablicy już sporządziłam dla Ciebie notatkę. Spójrzmy, co się tu znajduje. Na początek odmiana czasownika być. Czyli mamy am I, are you, is he, is she, is it, are we, are you, are they. Co to oznacza? Spójrzmy na przykłady. Am I Dominika? Czy ja jestem Dominika? Are you a student? Czy ty jesteś uczniem? Is he a boy? Czy on jest chłopakiem? Is she hardworking? Czy ona jest pracowita? Is it from Poland? Czy to jest z Polski? Are we friends? Czy my jesteśmy przyjaciółmi? Are you tall? Czy wy jesteście wysocy? Are they in the cinema? Czy oni są w kinie? Jak zauważyłeś, pytania będziemy tworzyć przez tak zwaną inwersję, czyli zamianę miejsca. Zamieniamy osobę z odmienionym czasownikiem być. Czyli na początek idzie nasz czasownik być, a następnie osoba oraz reszta zdania. W bardzo prosty sposób możesz właśnie tworzyć takie pytania. Zapraszam Cię teraz do tego, abyś spróbował rozwiązać zadania. Pamiętaj, za każdym razem, jeżeli nie będziesz pewien odpowiedzi, możesz albo wrócić do naszego nagrania, przesłuchać jeszcze raz, zastanowić się, wrócić do zadań, albo możesz spróbować podpowiedzi, które dla Ciebie przygotowałam. Więc przy niektórych zadaniach mamy podpowiedz mi, czyli jest szansa na to, aby sprawdzić tak zwany przykład, który naprowadzi Cię na to, jak poprawnie rozwiązać dane zadanie. Jeżeli wciąż masz wątpliwości, zawsze możesz kliknąć na nasze tabelę z rozrysowaną odmianą czasownika być. Życzę Ci powodzenia. Zapraszam na kolejną lekcję. Do zobaczenia.